Gitara, priwiet widzowie, witam was na kanale Jawaan. Dzisiaj znowu ting-tongi z chłopaczkami moimi kochanymi.
Fajnie by było, gdybyś się najpierw wyciszył na Discordzie.
Wow! Nie mogłem się doczekać zobaczyć nowych tung, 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 sahur.
Wait a minute. Dobra, druga.
Czemu znowu nas męczysz?
Stary, męczę was, dlatego że 100 tysięcy subskrypcji i ja robię tatuaż Tung Tung Sahura i trzeba to przykatować, dlatego dzisiaj znowu ting tongi będą.
A pokażesz go na Instagramie, Jawanek? What the fuck?
Pokażę, nawet nagramy z tego film, bo Puzon będzie moim sponsorem też, chcę przypowiedzieć
Oh my god! Oh.
Jezus.
o tym. 100 tysięcy subów do końca lipca.
Ej, nie szkoda mi.
No i co? Możemy chyba przejść do TikToków, prawda?
No pokaż, co tu masz, bo to się zaczyna
Jezu.
Dobra.
dobrze.
Zaczyna się od Tung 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 Sahura.
Z czego on mu wyjął tą pałkę?
Z dupy, przepraszam.
Z brzucha chyba.
Płaszcze? Ole lepa.
O.
Uuuu.
To jest tata tego? Tralala, tralala?
Nie wiem, co się stało.
No, normalnie, pa, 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 Łuzo,
O, pomaga mu!
Ole lepa!
tralalero!
A tamten uciekł!
No, tamten szybko mówi, dobra, starego zostawiam.
Widzisz? Widzisz? To jest revenge, revenge.
Jezu.
Patrz dalej. Dobra, next. Patrz.
<laughs> O nie, jak oni się
Ty wszystko jest...
Pa!
nazywali? Garam,
A to jest
Po jakiego buta
gararam, baram, baram,
mam, dam, dam, dam,
dostał?
bararam, baram, bararam.
dam, and dun, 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 dun.
O nie.
O, o.
O!
<laughs>
O
O!
jaki finał!
O, eleganckie, co? Fajne, fajne. O nie.
Is this Pagon?
Dobra, koniec, <laughs> koniec, lecimy dalej.
E?
O no, <laughs> my shit.
Co my oglądamy?
Ej, to jest AI czy nie?
To jest legit.
Nie, nie, to jest legit.
No wygląda jak legit.
Nie, to jest AI, to jest AI.
To jest legit.
To wygląda jak ten, jak on się nazywał? Remy Gillard, co we Francji robił.
No.
<laughs> Remi Gila.
Nie wiem, czy kojarzycie.
Migalart.
No.
Dobra.
<laughs> No nie!
<laughs> Ronaldo Geparto,
Co jest? Jak się zmienił? O,
Jezus.
stary.
dobra, to jest L, to jest L.
Ronaldo Geparto, popatrz.
Transformersy.
Dobra. <laughs> Dobra, jesteście gotowi?
To jest akurat L.
Fakers will say it's hate.
No, a jeszcze, ej, ale w ogóle straszny regres zaliczyłeś od pierwszego odcinka strasznie zaliczyłeś regres.
It's fake miało być, tylko źle napisał.
Nie ma takich turbo, turbo mocnych.
No bo poczekaj, bo to jest rozgrzewka.
No nie, nie ma takich, co albo mózg ci wysadza, albo takich dobrych.
Za każdym razem jest rozgrzewka. Za każdym razem jest rozgrzewka.
Tak, tak, to jest rozgrzewka, dobrze. Dobrze.
No po co? No oczywiście musiało być.
LeBron! LeBron James!
LeBron musi być w każdym odcinku.
Jezu, jaki dobry człowiek!
O, jeszcze się przelizali na koniec.
Jeszcze się, no.
Jak ja to kocham. Dobra, <laughs>
Amen! Amen w
Wąsa mu gryzł.
amen.
komentarzu.
Amen.
Jak to była dubajska czekolada?
<laughs> Tak, dubajska czekolada.
Ta, dubajska czekolada było.
Ale będzie jeszcze jeden i ten jeden będzie mocniejszy. Ej, kolejny komentarz, dubajska czekolada. Dobra.
No.
Stary, przerąbane. Cappuccino Assassino. W ogóle jak ten Tung Tung wygląda, stary? On nie wygląda jak Tung Tung
Aha, czyli...
Czemu mu czoło ma takie ucięte?
Sahur.
Ktoś mu toporem strzelił?
I patrz, teraz zmieni... <laughs> No, zmienił.
O, cappuccino mu właśnie no.
No, pa. Pa, jak się broni!
To dobry jest, rękami trzyma!
Cappuccino Ninja! No! <laughs> Jaki on jak w gównie wymazany.
<laughs>
Patrz, i to jest...
A to jest ta, chwila, ale to jest ta balerina cappuccina z KFC.
Tak, tak, dokładnie ta sama.
KFC.
Ta sama. I ona zrevenge'uje się na Cappuccino Assassino. Oglądajcie następne odcinki. A teraz...
<laughs>
<laughs>
Ale chwila! To nie może być mak, tam zawsze idą dwa ogórki, dwa plasterki, był jeden i dwa plastry
Ej, dobra,
Bo robią
pomidora.
bo
to koty!
To fake! Ten pomidor to zdradził.
koty to robią. Miał Donald's.
Koty to robią, dlatego miał Dono.
Miał Donald's.
Miał Donald.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs>
Patrz, jakie trio! Jakie trio!
O, legit.
Leo Messi, Ronaldo!
Ale Messiego można byłoby wywalić.
Nie! Co ty gadasz?
<laughs>
Popatrz, jakie sigmy!
Nie no,
Prowokowanie Iwana Messi.
Jakie gołty!
szczerze, stąd Messiego i byłoby git.
Dobra, zamknij i lecimy dalej.
<laughs>
Patrz.
Co to za... Jaki długi kot? Ja p***le.
<laughs> Co to
Lepiej długi jak
Co on ma 100
jest?
gruby.
metrów?
Co to jest?
Any chyba.
Ja Ruś.
To on chyba koci miętkę wcisnął.
<laughs> Koci
<laughs> Koci
Pod zęba.
miętkę.
miętkina.
Koci miętkiny.
Koci miętka pod zęba wleciała. O, Tommy Crocs! A to był Tony Crocs!
To jest.
Ale ten jest inny!
Buu!
Ten jest z Real Madryt, to tam był Niemcy.
A, o! A ten ma inny hełm! O!
Widziałem to.
Puki Bear! Puki Bear!
<laughs>
A chwila, co to ma do Tung Tung Sahurów?
Ja uwielbiam go! Patrz!
To jest taktyczny przerywnik.
Sweet little... Puszczaj!
Aha.
Bumblebee!
What you want from me?
Puki Bear! A to jest jakiś fake Puki Bear! Puki Bear, stary,
Bumblebee.
Nie, a dlaczego?
jakbyś...
A dlaczego fake?
To jest fake Puki Bear, to nie jest prawdziwy Puki, bo jest za mało umięśniony.
A dlaczego? A dlaczego?
Wpisz Puki Bear na TikToku, to ci pokażę dobrego. To jest mój misio! Ja oglądam to codziennie!
Ja. Why? Why? Why me? Why always me?
Kaj dalej. A! No Boże!
Znowu wcześniej był ślimak, teraz żółw.
Boże! Boże! Co ty oglądasz?
<laughs>
Chłopie!
Ty już wychodzisz poza brainroty.
Nie no. Dobra, ej, szczerze, ty wlazłeś na next level brainrotów, jakiś stary dziadek na żółwiach.
Ja.
Stary...
<laughs> To było najśmieszniejsze z tego wszystkiego.
Właśnie na to czekałem!
Stary... Nie, dobra, szczerze, widzowie, stary dziady na żółwiach to jest next level Iwan.
Ja! Ale to jeszcze jeden pamiętam, że będzie.
My cię tracimy pomału, my cię tracimy.
Jeszcze jeden. Spokojnie, dziadzia Bublinox.
To prawda.
O.
Ja dole, co? O co chodzi? O co chodzi?
Patrz, Transformers! To jest Transformers, stary!
<laughs> Co tu się dzieje?
Co tu się odpierdala w ogóle?
Great Mother in the Sky.
Jezu.
It's my fault for having a phone.
Jakie zajebiste, jak ja to kocham.
Nie, k***a.
O, no i proszę, jest raz na milion TikTongów.
O! 1 na milion!
Proszę bardzo, diamentowy, tego
Nice.
Ja nie mogę.
potrzebowaliśmy.
Kurwa mać!
<laughs>
Co mu ze sto... O Jezu, jaka creepy stopa. Ej, dobra, co ty...
Ameryka!
Yes.
Obraża pan ludzi starszych! Starszych! Jestem jedyną partią, która chce znieść podatki emerytur.
Ja. Czy ty mówisz o panu Januszku?
Nie no, dobra, przestań k***wa obrażać ludzi starszych. Co będzie kolejne?
Bo co,
Co
Mieliśmy oglądać
bo nie ma stopy?
według mnie?
Bo nie ma stopy.
brainroty.
Ja.
Ucięło mu.
Co to k***a jest?
Największa
Mateo!
O Jezus.
chorągiewka, chorągiewka, no co mam powiedzieć?
Największa chorągiewka. Jest.
Matti Matone!
<laughs> Mati Matone.
Mateo! Mateo! To jestem ja, co ja?
Mateusz to największa chorągiewka, lecimy dalej.
Kolego, jestem wierny barwą LKS Hufdu.
<laughs>
Co to k***a jest? Czemu to ma jajo?
Swoje dziecko na głowie.
Jezus.
Nie mogę na to patrzeć, tak szczerze. Szczerze nie jestem w stanie na to patrzeć.
<laughs>
Jesteś obrzydliwy, k***a.
To jest giga zajebiste, jak ja to kocham.
Nie.
O, patrzcie, Dark Fantasy, patrzcie.
O! Co ci się odpierdala?
Bombini Guzini, popatrz,
Co ty mi pokazujesz?
Ej, taki klimat lat 80., co nie?
patrz. No właśnie o to chodzi, Dark Fantasy. Bombardiro Crocodilo, li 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 ra, La Vaca Saturno Saturnita.
O, no czemu mówisz? Ja chciałem powiedzieć, ty k***wo!
Dobra. Glorbo Fruttodrillo.
Już nie mówię.
O!
Dobra, o, jakiś no name.
O! Jaki Sigma! O, czemu Boneka ma inaczej?
O, lawaka, Boneka, lawaka lam, nie wiem.
Boneka.
<laughs> Co to jest?
Dobra.
Chimpanzini bananini!
Trulimero Trulicine.
Tripiteo. A nie, Teolimeo, nie pamiętam już.
Brr, brr, patapim.
O, Patapim! O, to był fajny też.
Burbaloni luli loli. To był ten.
O, to była ta krewetka, k***a.
<laughs>
Ej, Camello, Camello, k***a, ten, Fruto Camello.
Tak.
Dobra, dalej, bo to już się wkręciłem w taki klimacik, żebym sobie nad morze pojechał, kawki się napił.
Fruli frula. Dobra. Dobra.
O, kawkę mam.
Wrócił do lat 80.
Dobra, patrz.
<laughs> Dawaj.
<laughs>
Taki... Ile?
32 lata za noszenie tego kasku, stary.
No to nic dziwnego w sumie.
Ile ja dostanę za mój kask? Ile ja dostanę za mój kask, myślicie?
Staje 20 lat w insane lum.
Mu kukurydzę kradnie, ten gościu mu kukurydzę kradł.
<laughs> O, i tego.
On tą czapkę, ej!
<laughs>
On ma p***ny wyrok tego sędziego, dobrze k***a.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Lecimy dalej.
O, wymyka się... O nie, to będzie... On się wymknie, żeby kogoś... O, będzie...
O nie, o nie.
Nie! Eee!
O nie.
<laughs>
O nie, Balerona wstała.
Ej, chwila, to jest balerina cappuccina?
Tak, to jest balerina cappuccina, ale popatrz, o jaka pajak
O, poszła go szukać?
Co jest?
wrzy, pajak wrzy!
To córka ich? To córka ich?
O kurwa. Czekaj, bo tu będzie akcja.
Nie, to...
Ja dole!
Ja <laughs> O, pajak się cieszy, pajak Michę cieszy!
<laughs> Co jest?
No kurwa, stary dziad właśnie tam młodego Sachurka wziął sobie w obroty.
O co mu chodziło? <laughs> Młodego Sahurka wziął po prostu.
Co ty gadasz? O, co ja k***ałem, kurwa. Mogłem nie chcieć tego Xboxa od starego dziada.
<laughs> I will love you forever. O.
O, niebieskie oczy nagle ma.
Nakapało je do kubeczka.
Ty, i co się stanie? I?
Mega mi smutno.
<laughs> Co to jest? Co to jest?
Płaczę drewnem.
Tu, o, dobra, to w następnym
To be continue.
Super, to be continued.
odcinku. Dobra.
To AI czy nie?
Nie.
<laughs> Możemy dalej.
<laughs>
Popatrz. Jaki Sigma!
Co będzie większe?
O!
Jezus.
Statua wolności!
<laughs> Czekaj, bo tutaj tung.
Oj, popatrz, na największą sygiemkę.
A, jeszcze O, sam like!
Jezus.
Nie, nie zdążyłem!
O, kurwa!
O! Kurwa, gwiazda śmierci!
Jezus.
<laughs> Nikt się tego nie spodziewał.
Dobrze, dałeś lajka, to mu pomogłeś.
Dobra.
O Boże.
Jakie creepy gówno. Anpalapali, alapalabaj, babel.
Czytaj, Iwan, czytaj, Iwan.
Dobra, tung tung, popatrzcie.
Tuk, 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 sakury. Ja będę czytał, jestem dobry w to.
Dobra, ja będę przesuwał, no.
Balerina cappuccina. Dobra. Gaz tu, gaz tu, gaz. O Boże, to dobra, chyba kogoś przywołałem.
<laughs>
Ku, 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 stek. Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Duk, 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 beduk, duk. Ale creepy gówno. City, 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 velocity.
Jezus.
Dinosaurus. Dinosaurus!
Dinosaurus.
Dokładnie, dobrze.
Dinosaurus! Brr, estech, patapum, patipum.
Patipum. Dobra.
Top, tobi, top, top, tobi, top.
Dobrze, dobrze.
Pakrach, mat, mamat.
<laughs>
O Boże, jakie gówno.
Jak mu się nogi trzymają.
Dobra, patrz.
Zip, zip, zip. <laughs> Zip, zip, najlepszy!
<laughs> Ja wiem.
Dobra, 13.
Czemu pałkę Tung Tung Sahura?
Ikan Humel Yang Lal Yang.
Jezus.
Bardzo dobrze, brawo, brawo dla Puzonika.
Ale ma kopyta.
Jakie kopytko. Ale ładne, wlizałbym.
Kopyta.
Dawaj.
Zostaw.
No Boże. Jezus.
Proszę was, proszę, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to.
Do mnie czy do Krystiana to?
W trójkę, w
Do mnie czy do Krystiana
To jest
trójkę, w
pytanie?
Iwan z Iwanem.
trójkę to zróbmy.
On zawsze tyle sra, że to jest on.
W trójkę. Tak, to prawda, to prawda.
Gdzie znajdziesz trzy kible obok siebie?
Jak wybudujesz, u niego w domu będą.
No jak mamy w trójkę to zrobić.
No, na dworze znajdę.
<laughs> W dziurze.
Patrz, historia w 2100 roku.
Wojna pomiędzy Bombardino Crocodilo kontra Tralalero Tralala.
Czaisz to? Za 100 lat.
Dobra, nie, nie.
<laughs>
Tymczasem wojna o lody ekipy. Ej, pamiętacie jak papierki z lodów ekipy chodziły na Allegro po 50 koła?
Jezus.
Pamiętam, coś takiego było, no, kojarzę. Patrzcie! Był Tung Tung z Ronaldo, jest Messi z Brr Brr Patapimem.
Debilu, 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 kawę piłem, bo ja monitor oplułem, jak zobaczyłem tego Patapima.
Co? <laughs>
Karmi go jeszcze, karmi go. A jak się uśmiecha, mniej więcej...
Ale nożem! On myje nożem talerz!
On się uśmiecha tak jak wcześniej do tego, do Tung Tung
Ej,
<laughs>
Sahur.
jakie gigastopy, ja.
Jaka syrka! Syrka, syreczka.
Dawaj dalej, bo ja nie mogę. O Jezu.
To AI czy nie?
<laughs> Nie!
Legit, legit, to jest legit akurat.
Nie, chwila, jak to było ostatnio, Iwan, mówiłeś, że nie da się rozpoznać teraz, tak?
Ej!
No nie da się kompletnie.
<laughs> No nie da się, rzeczywiście.
Ej, dobra, szczerze, mam pytanie, co nie? Mam jedno pytanie, zatrzymaj tą karuzelę, błagam.
<laughs>
Mam pytanie. Tak szczerze, mam pytanie do każdej osoby, która tworzy takie.
No.
Co wy wpisujecie w prompty na tym, prompty do AI, że uzyskujecie coś takiego?
Stary, ja myślę, że on to wszystko wpisał.
Co wy wpisujecie w prompta?
O, i jeszcze śmiornica, pa.
Ej, ale moje użycie AI to jest na przykład policz mi stawkę podatku, coś tam.
<laughs>
Ludzie używający. I co wy wpisujecie w te prompty? Ja chcę znać te prompty. Ja myślę, że te prompty...
Babcię wpisał, która żyga makaronem. <laughs> Ja pierdolę. Kontrolino.
No jest różnica.
Źle puka.
To ja w tym, w kebab.
Po prostu chciałeś jakąś dupeczkę puścić, ale ona ma chyba, bo ona wygląda jak z Tajlandii.
Też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje.
<laughs> Więc, bo dlatego właśnie nie wiem, po co akurat taką.
Jezus!
Patrz, pierwszy komentarz!
Nie wiem, po co akurat taką.
Thanks.
Super. No i co ma znaczyć ten
Ja.
Jest.
komentarz? O!
No k***a, że jest w ciąży!
O, Mateusz! Czekaj, bo to będzie ten, ja lubię te jaj. Dalej, dawaj.
Matylda, trzymaj się tam.
Ja to znam, ja Chilsina znam, ja Chilsina znam, zajebiste robi Chilsin.
Ja pierdolę.
Tam jest Mateusku też jest.
Dobra, dawaj.
O, dobra, Krycha.
La Vaca Saturno
Saturnita, ta lawaka
Tak.
Saturnita.
Saturnita.
Dokładnie. Udin di din dun,
Nie pamiętam to.
Udin din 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 dun.
ma din di din dun.
Nie pamiętam. No, ta, balerina, no.
Balerina.
Dokładnie, babawo. Dobra, next.
Jak cappuccina napisane, Jezus.
Gdzie no?
Cappuccina.
A jest, dobra.
Cappuccina, number
Cappuccino!
Kapucza.
one! Frugo Camello, by to...
Nie, nie, giraffe celeste, my friend.
Fardello? Agreste.
Skąd mam to <laughs> wiedzieć?
Adagio agreste.
<laughs> Dobra.
Lirli larila.
No, no.
Brawo, brawo! Ładna stópka, stópeczka.
Krycha, ty jesteś p***any, czemu tak szybko to zgadujesz?
Dobra. I kto to jest?
Bufo, Fardello, coś tam.
Top, tobi, top, tobi, top, tobi, top!
A nie, to jest ten to... Tobi top, nigdy tego nie pamiętam.
Dokładnie.
Aj.
Tobi top, top, topo, topo, tip, tip, topo, tupu, tupu.
Dobra. Next, next. O, i Mateo! Mityczny Mateo!
Mateo.
A, to ja!
Brawo, Puzonik.
Mateo! Możemy polecieć do nexta. Dobra, tu się przestraszycie, ja już wam powiem tak.
Po niemiecku?
Tak. I słuchajcie, ja to podgłośnię nawet.
To ja się napiję kawy.
To jest straszne, stary.
Zdrówko.
To są dosłownie rzeczy w miejscach.
Marcus der Cactus.
Ej, czajcie?
Demente ente.
Zatrzymaj to, k***a.
No.
My mamy k***a oscypecku i żurawinku, oni mają Marcus del Cactus, Jochen den Mantarochen, Octopus im Arbus, Demente Ente.
Szczerze? Szczerze?
Autobus.
A nie widziałem, co tam pisze.
To nawet nie jest śmieszne, to było w formie horroru.
To jest gówno.
Nara.
Dalej.
Jeżeli to zrobisz, to wypamy cię z ekipy. Szczerze?
Na 100 tysięcy subów tak zatańcz.
Szczerze? Nie. Nie, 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 nie!
Dobra, dobra, dobra. Z tatuażem Tung Tung Sahura, z tatuażem Tung Tung Sahura, lecimy dalej.
Nie da się odróżnić. Przypominam, Iwan powiedział, że nie da się odróżnić. Przypominam słowa Iwana, widzowie, nie da się odróżnić jej.
Ale zajebiste! Dobra, skoro zostało odkryte tylko 5% oceanów, to znaczy, że może istnieć.
Tralalelo.
On może istnieć, to jest possible.
Tak, właśnie, podobno właśnie wymienia buty na nową kolekcję.
Ale on istnieje, o co chodzi?
Oh.
O k***a, co debil.
<laughs> O kurde, co za debil.
O.
To jest autopromocja? Musisz to oznaczyć na filmie.
Tak, to jest autopromocja. No.
Hadesek, co ty?
<laughs>
Dalej, błagam, dalej.
Dalej? No dobra.
Jezu!
<laughs>
Tralero, tralala. Alias
Dobra, bo teraz jest GOAT!
Rudigerini Bananini.
Rudigerini Bananini! Wszyscy co wiedzą mają
Ej, chwila!
Pokaż dalej.
wiedzieć, może.
Wszystkich osób, które skomentował, tylko jeden jest Polakiem, to aż szok.
Ej, pokaż komentarze, pokaż komentarze.
No.
Tylko jest jeden polski, zobacz,
Oni się oznaczają
Ciekawe
ale to
tylko, co nie?
czemu Rüdiger był małpą.
zagranica, nie, jeszcze jest kozak w świecie.
Oni się tylko oznaczają.
Finali UNC.
Oni się tylko oznaczają.
No, Barcelona.
Oddaj Kaspuzonikowi.
Oddaj Kaspuzonowi.
Dobrze!
<laughs>
Kurwo!
Kacper Mądry! Tak powiedział Kacper Mądry trzeci, dawać.
Oddawaj! No bo jest mądry.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccina.
<laughs> Piąty komentarz od góry, ja wychodzę.
Mi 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 mi.
Nie! Dobra. Dobra, możemy przejść dalej, już nie chcę tego oglądać.
O!
O.
To ja!
Tak naprawdę, widzowie, Iwan tego nie nagrywa. Tak naprawdę to jest AI, które to mówi i to czyta.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Ten cast to też jest AI.
Powiem tak, powiem tak.
O. Co chcesz powiedzieć?
Bikus, bikus, debikus, bikus.
Cofnij, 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 bo to jest ważne. Głosujcie na mnie w k***awę!
<laughs> A dobra, to ja już Bri Bri nawet pominę. O kur...
No nie, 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 nie.
Bober kurwa, zanim został...
No.
Słuchajcie, słuchajcie, bo to jest serio ważne, to jest serio ważne.
10-minutowy klip o tym, jaki jest
Dobra.
Nie, nie, nie,
Bober.
Dobra, ja się napiję.
posłuchajcie, to jest serio ważne.
Zanim wziął mundur, codziennie potrącał stare baby na pasach, a jak już je
A znamy taką polską historię.
A nazywał się Tomasz?
prądem, jakby to był normalny dzień w pracy.
Ty ładował je prąd.
Co więcej, nie dość, że je zmieszał w błoto,
Może się nazywał Bober Tomasz.
Zatrzymaj, jedno pytanie mam.
to jeszcze każdą z
Czy jak przyjeżdżał te stare baby, to robił to w roku 2007 swoim Chryslerem, czy stację na skrzyżowaniu ulic w Łodzi?
No. Mógł to być Bober
Takie pytanko.
Nie.
Tomasz, tak?
nich zaskakiwał jakimś
To mógł to być Bober Tomasz.
A poniósł jakieś konsekwencje za to?
banym tekstem. I wiesz co?
Nie.
Słyszałem, że nie, słyszałem, że nie.
Te baby zamiast srać, zaczynały się śmiać i mówiły: Bober, jesteś naszym bohaterem.
A, no to się stało.
Potem wchodzi do boja, zabiera prąd, robi k***ki chaos.
Co kur...
Gdzie teraz znajdziesz kogoś, kto na wojnie potrafi prądem rozjebać czołg? Tylko Bober, k***a. I teraz nie ma nikogo, kto by równał się z tym magikiem od prądem starych bab.
Tomasz, Bober Tomasz.
I magii naprawdę mi się podoba ta ksywa.
Legendarna postać. Morał. Życie to chaos. Ale jeśli masz w rękach prąd i stare baby na pasach, to zawsze znajdziesz sposób, żeby zostać generałem. Tylko prawdziwe legendy ją rozpierdolą i wy jako zwycięzcy.
Jezus, mózg mi eksploduje.
Ej, mi się zdaje, że oni próbują...
To jeśli nie chcesz
Zatrzymaj. Wystarczy co drugie słowo dodać k***ę i tak dalej i już masz zrobiony cały filmik. Nawet nie
Jest
Dokładnie,
ma sensu ta historia.
brainrot.
jajko.
Pukać w jajko, pompować budyń, czochrać predatora, młócić capa, smyrać
O nie.
<laughs>
gwoździe.
Antonio wrócił!
Wrócił Antonio, ale teraz w wersji ruszanej.
On wygląda szczerze, ej, dobra, szczerze, on wygląda jak Mateusz Morawiecki.
Giga Sigma.
Chyba.
O
Tak
Bombardiro terroriro.
Myślałem, że inny Mateusz.
nie, Mateusz Mówisz o Mateuszu, a tu zaraz jest Bombardiro Terroriro.
Bombardiro terroriro. Tu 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 tu.
A to ja ci to wysłałem.
Tak, wysłałeś, to prawda.
Bombini watermelini. Ho ho wow counter stitto mandaritto.
<laughs> Tu przynajmniej różne rzeczy.
Tak. <laughs>
Nie da się odróżnić, przypominam.
Nie da się.
Iwan, gdyby był
Nie da się odróżnić.
Boże.
Chicken, a dobra, to było bardzo niemiłe.
Il mio cappello è pieno di nel bosco fitto e misterioso.
<laughs> No nie, no znowu ta piłka
O,
Brr, brr, patapim gol.
nożna, stary! To Iwan codziennie przed nagrywkami. To jest Iwan codziennie przed nagrywkami.
Ej, dobra, dobra, co tu się właśnie odoliło?
<laughs>
Puść to jeszcze raz, proszę. Ej, pierwszy komentarz. Those who cried slash came. Kto się rozpłakał, a kto doszedł, widzowie?
Ja płakałem.
Piszcie w komentarzu.
Ja płakałem.
Jezus.
Ja płakałem.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Ale cappuccino.
Ej, imo, Giga Sigma.
Ja się tu...
Tun, tun, tun.
Ja dole!
Ale wiecie co? Wiecie, pociesza mnie jedna rzecz. Śląsk jest do was niż do mnie.
Śląski Shrek!
Trzymajcie mnie, bo ja się popłaczę.
Ja dole!
Co tu robi Shrek? O mój kurwa Boże.
Gdzie jest Fiona?
O mój kurwa.
Szczerze, to jest film, który mógłby nagrać Iwan.
Tak, to tylko polega na tym, że on rozdaje całemu autobusowi brainroty.
Nie, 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 nie. Iwan musi zrobić tak jak... Iwan musi zrobić tak jak jeden gościu, co miał taki klaser cały, nie? I miał wszystkie te brainroty i podchodzi i pokazuje dziewczynie na nowej i ona mówi nazwy.
No.
Tak, ten Sonic z tymi brudnymi
I kolejna strona i
Ta,
stopami, co nie?
dalej, nie?
no.
<laughs>
Ja dole to było.
Ja Dobra. Dobra, next.
Babcia, mówiłem ci, nie pij tych coli, bo co dzieje?
<laughs> Babka!
Jaki kurwa greedy od babki!
Babka Rizla!
Jo!
Jest.
Ale leci! To
Iwan
<laughs>
prawdziwe!
chyba zmienia profesję.
Ej, Chilshin, szczerze, z Polski Chilshin robi najlepsze te k***a, VR-owe, AI filmiki.
Stary, to ja na starość. To zarąbiste, zarąbiste robi, no.
No, zajebiste robi Chilshin.
To prawdziwe, to nie jaj.
To nie je jaj.
To ja skakałem, k***a.
<laughs>
No to słodkie, to fajne.
Jak słyszę ten głos w tle, to ja słyszę rok 2010, te przeróbki głosu pierwsze.
Ej, tak, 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 no.
Tak, albo... Nie, to jest filmik, który, szczerze, to jest filmik, który moja mama mogłaby mi wysłać na Facebooku.
Tak, teraz, po 15 latach, po 15 latach z takim
<laughs> Ta, bez kitu. Bez kitu.
Tak, tak.
głosem, tak.
Ja pier...
O k***a.
Puzonik, co tam robisz?
<laughs>
Jadę, znaczy jadą.
Jeny, jeny!
Jadą, świnie, jadą.
Ale wierzgasz!
Ja pier...
A weź kwiknij.
I ej, szczerze? Dobra, ja dole, czy ty masz w końcu 20 lat, czy 47 do k***a?
Ogurini Coticini?
Co jest?
14! Ja pierdolę.
Nie no, dobra.
A ty robisz regres, stary, regres robisz.
Trallallero trallala. Porco Dio, il Papa è qua.
Ło!
Squalo Papa, salvo predatore dei nani.
Od kiedy było już konklawę? Ja dole.
Czemu tam było Predatore, co?
Tralero nowym prezydentem polskim i papieżem świata.
Predatore?
A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję, chłopaki. Chcecie coś więcej dodać?
Ja ci nie dziękuję. Ja ci nie dziękuję.
To nie chcą mi dodać, okej?
Było to strasznie chujowe i pewnie i tak nas zaprosisz na kolejny, <laughs> więc do zobaczenia.
Psychiatra potrzebny.
Oczywiście! 100 tysięcy subów do końca lipca, tatuaż Tung Tung Sahur i nagrywam TikToka, jak tańczę, jak fajny chłopak.
<laughs>
Nie, nie nagrywaj tego TikToka,
Pisie.
Miłej zabawy.
proszę, nie obiecaj takich rzeczy.
Nie, nie błagam.
Papa.